Skąd wziął się hot dog? Czy hot dog z Żabki to w ogóle hot dog i jak zjeść siedemdziesiąt sześć hot dogów w dziesięć minut? O tym wszystkim za chwilę, ponieważ dziś mamy dzień hot doga, więc jeśli lubisz hot dogi, to mnie zaobserwuj, a codziennie będziesz wiedział więcej o świecie i napisz w komentarzu, jakie do hot doga wybierasz sosiwo. Jedziemy! Numer jeden. Hot dogi powstały z nieporozumienia językowego. Oryginalne hot dogi pochodzą od frankfurterek, czyli niemieckich kiełbasek, które wtedy nazywano Dachshund Sausages, czyli kiełbaski jamniki. Gdy przywędrowały do Stanów Zjednoczonych, nie wiedziano, jak przeliterować słowo Dachshund, a wiedzieli tyle, że ma to jakiś związek z psem, więc nazwano je hot dogs. Numer dwa. Wielu cudzoziemców, będąc pierwszy raz w Polsce, jest bardzo zaskoczony, gdy widzą hot dogi, które my znamy z żabek albo stacji benzynowych. Oryginalne hot dogi bowiem składają się z parówki włożonej w bułkę przeciętą od góry, a nie z bagietki z wydrążonym na parówkę tunelem. Prawidłowo wynalazek ten zwie się French hot dog, choć pochodzi ze Skandynawii, a nie z Francji i jest popularny w zasadzie tylko w Europie. Tak więc turyści z innych części świata, a szczególnie ze Stanów Zjednoczonych, mogą mieć niezłe zdziwko, gdy po raz pierwszy zobaczą w Polsce tego typu hot doga. I numer trzy. siedemdziesiąt sześć hot dogów zjedzonych w dziesięć minut. Taki rekord ustanowił Amerykanin Joey Chestnut podczas prestiżowych zawodów Nathan's, czyli zawodów w jedzeniu hot dogów. Co ciekawe, Joey w ubiegłym roku pobił ten wynik i zjadł ich osiemdziesiąt trzy, aczkolwiek miało to miejsce podczas specjalnego live streamu na Netflixie i oznacza to, że tak, osiemdziesiąt trzy to jego nowy najlepszy wynik w historii, ale poza oficjalnymi zawodami Nathan's. Jego oficjalny rekord promowany przez Federację Nathan's to dalej siedemdziesiąt sześć hot dogów w dziesięć minut, ale jak on to w ogóle robi? Trening? Chestnut przed zawodami rozciąga żołądek, pijąc litry wody i jedząc wielkie ilości warzyw, które są niskokaloryczne, ale objętościowe. Jego technika stosuje tak zwaną metodę Solomona, gdzie rozdziela kiełbaskę oraz bułkę i zanurza bułkę w wodzie, żeby ją szybciej przełknąć. Jak sam twierdzi, najtrudniejsze są pierwsze dwie minuty, bo później wchodzi w trans. Pozdro!